Dzień dobry Państwu. Popis wróbla. To jest program dla tych, którzy chcą wyjść z bańki. Niekoniecznie wyjść na długo, bo przecież, drodzy Państwo, te bańki, w których jesteśmy, są często bardzo wartościowe, wybrane przez nas świadomie. Tam są w ogóle może światli ludzie, et cetera, et cetera. Ale wyjść okresowo z bańki, zobaczyć, co jest u innych w bańkach, jak oni myślą, czy w ogóle myślą, to jest piękne zadanie do wykonania. Ja postaram się to zadanie Państwu ułatwiać. Dzisiaj kilka krótkich analiz, takiego rodzaju rzutów ekranu na polską rzeczywistość. Mam nadzieję, że w takich rzutach ekranu zobaczymy tę polską rzeczywistość. W każdym razie lepiej niż bez nich. Będą dzisiaj w tych rzutach ekranu i Polacy, i Niemcy, i świnie, i wróbel, i nawet, nawet okazjonalnie orzeł. Dlaczego świnie? No można zapytać, cóż bardziej polskiego niż świnia? Ktoś odpowie, no zaraz orzeł, prawda? Orzeł jest bardziej polski. No jest bardziej polski, ale to nie on, tylko świnia ma proces w polskim Sądzie Najwyższym. W ostatnich dniach wiceminister rolnictwa Stefan Krajewski zapowiedział ochronę rolników, nową ustawę, ustawę, która by chroniła rolników przed tymi, którzy z kolei rolników oskarżają o to, że ich praca, gospodarstwo to dużo zapachu, dużo hałasu, dużo chrzęstu, dużo ni stąd, ni zowąd nocnej pracy, często maszyn. Krótko mówiąc, nie na taką wioskę żeśmy się umawiali i rolnicy miewają z tego powodu nawet prawne kłopoty. Podstawą takich prawnych kłopotów może być artykuł kodeksu cywilnego sto czterdziesty czwarty. Na jego podstawie można domniemywać, że każdy właściciel nieruchomości powinien się powstrzymywać od działań, które by zakłócały korzystanie z nieruchomości sąsiednich ponad przeciętną miarę. No jak wyliczyć miarę przeciętną, to jest oczywiście już zadanie bardzo skomplikowane. Niemniej taki przepis w kodeksie cywilnym jest i ktoś może powiedzieć, dla mnie chrzęst, czy zapach obory, czy, czy coś takiego, to jest już za dużo i nawet nie ma co teoretyzować, bo w praktyce w polskich sądach toczy się spór o świnie. Hodowlę świń. Świnki, jeżeli ktoś się nie orientuje, no to mówię, że owszem, chrum, chrum, chrum robią i też robią inne rzeczy i to, to nie zawsze bardzo miło pachnie. Sprawa sądowa rolnika spod Łodzi na razie jest na takim etapie, że sąd już w prawie ostatecznej instancji zasądził sto tysięcy złotych kary. Nic dziwnego, że pod wpływem takiego wyroku sądu zarówno Konfederacja, jak i Prawo i Sprawiedliwość wprowadziły pod, do laski marszałkowskiej własne ustawy. No, na razie te ustawy czekają na po prostu to, <laughs> żeby, żeby się w, rząd polski bardziej miał siłę i czas popisać swoją własną ustawą.
To jest, jak mi się wydaje, pierwsza warstwa taka mm, analizotwórcza. Wolność Tomków w swoim domku, prawda? Przepraszam, to są moje świnie, to jest mój kombajn, to jest moje gospodarstwo, to są moje koguty i to jest mój styl życia. Jak się komuś nie podoba, to może tu po prostu nie mieszkać. I myślę, że wśród wyborców, a także aktywistów Konfederacji Prawa i Sprawiedliwości jest wiele osób tak właśnie myślących, bo zresztą w ogóle chyba we wszystkich formacjach wielu z nas tak właśnie sobie myśli, ale jest przecież druga warstwa problemu. No, kupuje sobie domek Polak, czy nawet buduje sobie dom po prostu za duże pieniądze, przenosi się na wieś, zmienia swój styl życia. Naczytał się w szkole Jana Kochanowskiego, wsi spokojna, wsi wesoła. No jest na tej wsi spokojnej, wsi wesołej, ale nagle jego sąsiad buduje sobie chlewnię. I wtedy co? To już nie jest zupełnie to samo, że widziały gały, co brały. Nie. Gały widziały coś innego, a nagle się okazuje, że wielka chlewnia sto czy dwieście świń zapachu, mamy po kokardę. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, drodzy Państwo, wygasły miejscowe plany zagospodarowania przestrzennego. W ich miejsce miały powstać gminne plany zagospodarowania i to jest właśnie taki element, który wydaje mi się warstwą numer trzy, bo można powiedzieć Polska w soczewce. Te plany nie bardzo powstają. Dlaczego? Dlatego, że jak już gmina coś tak na dobre postanowi, to mamy mniejsze możliwości działania, my, mieszkańcy tej gminy, niż póki sprawa jest w konsultacjach i w ogólnym gdyby-gdyby. Wyobraźcie sobie Państwo, i to jest podobno częsty przykład, że rodzina cieszy się z tego, że dzieci przyjechały znowu na wieś, budują sobie tam swój własny dom. No i teraz, gdyby było takie postanowienie na temat przestrzennej regulacji w gminie, to może by się okazało, że tamtego domu postawić nie można, bo to akurat ma być teren rolniczy, albo że w tym domu nasze dzieci utworzyły, bo ja wiem, e, <laughs> warsztat naprawiający tłumiki motocyklowe. No i akurat w takim zagospodarowaniu przestrzennym to by się mogło nie zmieścić, bo tam, gdzie ludzie mieszkają, tam zwykle nie mają tłumików od Hondy, które by waliły wieczorami w, w ramach naprawy. Krótko mówiąc, nie bardzo się w, tak powszechnie w narodzie przyjęło to, żeby się bardzo ograniczyć, skoro można chwilowo być nieograniczonym. No a z tego są, są oczywiste konsekwencje. konsekwencje. Trudno jest ustalić, co jest sąsiedzko dopuszczalne, co jest sąsiedzko niedopuszczalne. A przecież ta przeciętna miara, o której mówi kodeks cywilny, to jest miara ściśle związana z tym, gdzie kto co zrobił. Jak postawiliśmy chlewnię tam, gdzie mamy zapisane w przestrzennym zagospodarowaniu gminy teren rolniczy, teren hodowlany, teren przedsiębiorstwa, to to jest całkiem coś innego niż kiedy no, mamy jakąś inną tam, mamy jakieś inne postanowienie i idziemy mu wbrew. Krótko mówiąc, można by chyba się pokusić o taką złotą zasadę, że jak coś jest skomplikowane, to dlatego, że ludzie nie chcą, żeby było prosto. I wydaje się, że to byłoby dość, dość, dość prawdziwe. Najlepsze jest przy tym wszystkim, że ta opieszałość wielu polskich gmin bierze się chyba stąd, że mamy konflikt na wsi, którego chyba nie mieliśmy w takiej skali w poprzednich dziesięcioleciach Polski Ludowej czy Polski kapitalistycznej. Przyjeżdża na wieś bardzo dużo osób z miasta i chcą żyć na wsi, takiej wsi, jaką sobie wyobrazili, a przecież wieś jest tak co do zasady, bo różnie to już dzisiaj bywa, miejscem działalności produkcyjnej, miejscem, w którym po prostu są krowy, są kombajny, są świnie, yy, są norki, co tam jeszcze chcecie. We Francji, zwracam Państwu na to uwagę, kilka lat temu Francja stała przed tym samym wyzwaniem, było dużo, dużo skarg do sądu, dużo skarg do władz, że ktoś oto sobie yy, śpi spokojnie, a kogut u sąsiada śpi niespokojnie i drze, drze dziób. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku powstała taka oto ustawa, która zdefiniowała we Francji tak zwane <laughs> dziedzictwo sensoryczne. Brzmi dość śmiesznie, muszę przyznać się, ale chodzi o to, że to, co pachnie na wsi, nie zawsze przyjemnie, to, co chrzęści na wsi, to, co chrumczy, to, co muczy i, i tak dalej, to, co gdacze, et cetera, et cetera, to jest właśnie dziedzictwo sensoryczne. To są zapachy, hałasy, cała ta atmosfera wiejska, która podlega od tych czterech lat we Francji ściśle prawnej ochronie. A bodźcem do tej ścisłej prawnej ochrony była sprawa koguta, jakże się nazywał, Maurycego. Kogut Maurycy, pewno bardziej sławny we Francji niż, niż w Polsce, piał, jak to mają koguty w zwyczaju, został oskarżony, czy właściwie jego właściciele, oskarżony i sprawę tę skarżący przegrali. Okazało się, że jednak kogut, przynajmniej we Francji, ma prawo piać byle po francusku. Tyle, że francuska ustawa jasno wskazuje, że jeżeli ktoś kupił dom na wsi i wokół była ta działalność gospodarcza, to on nie ma prawa się teraz skarżyć. Co innego, gdyby właśnie właściciel gospodarstwa zmienił zasadniczo te warunki produkcji, co do których były pewne uzgodnienia z władzą, a wtedy już nie jest pod ochroną tej ustawy i chyba w Polsce pójdziemy tym tropem, choć ministerstwo się u nas zarzeka, że zrobi lepiej niż we Francji. Oby tak było. No można powiedzieć pół żartem, pół serio. Oto ponownie dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. No tylko, że taka była reinkarnacja i teraz ten Bonaparte jest w postaci koguta Maurycego. I tak to szybciutko przechodzę z świń do Hołowni. Nie dlatego, żebym chciał żartować, że kto, którykolwiek z polskich polityków jest świnią. To byłoby po prostu nie w moim stylu i, i, i tak w marnym guście. Ale zadziwia mnie to, jak okropne oburzenie w całej Polsce się rozległo, że oto Szymon Hołownia rozmawiał z politykami. No ale nie z tymi, z którymi powinien, tylko z tymi, z którymi cudzysłów nie powinien. Mało tego, że rozmawiał, to jeszcze <laughs> rozmawiał w domu prywatnym.
No na pewno byłoby dla oburzonych o wiele lepiej, gdyby rozmowa odbywała się w domu publicznym. Ale tak się akurat oczywiście stać nie może. I na zimno rzecz oceniając, Donald Tusk przegrał wybory prezydenckie. Szymon Hołownia przegrał wybory prezydenckie. Co się dzieje w polityce w takim momencie? No otóż prawie zawsze dzieje się to samo, czyli bardzo ostre starcie między przegranymi. Ono odwraca uwagę od porażki, to po pierwsze, daje dużo możliwości komentowania, to po drugie, ale po trzecie też no, przynosi realny zysk. Jeżeli Donald Tusk wykończy Szymona Hołownię, to można powiedzieć, Nawrocki prezydentem, ale przynajmniej przejąłem partię Szymona Hołowni. Jeżeli Szymon Hołownia obroni się przed polityką Tuska i zbuduje mocną, silną partię wbrew Tuskowi, no to może powiedzieć tak samo. Wybory to jeszcze nie był ten moment, ale proszę bardzo, jak mi się, jak mi się teraz powiodło przy zielonym stoliku. To trochę mi przypomina to, to oburzenie na Szymona Hołownię, oburzenie z powodu tego, że kogut pieje albo że zwierzęta hodowlane wydają nieautoryzowane odgłosy. No zupełnie jakby ktoś znał ten artykuł sto czterdziesty czwarty kodeksu cywilnego i tak sobie pomyślał, że Szymon Hołownia to jest taki właściciel nieruchomości, który ponad przeciętną miarę korzysta ze swojej nieruchomości, bo sąsiadom, czyli Koalicji Obywatelskiej czy Lewicy, bardzo tym przeszkodził, że rozmawiał z PiS-em i to w taki sposób nieautoryzowany. Można y, oczywiście zauważyć, że Szymon Hołownia złamał pewien schemat. Schemat, który się narodził trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, jak, jak powstał rząd. No i wiadomo, kto w tym rządzie gra pierwsze skrzypce, kto drugie i kto trzecie. Mianowicie to zawsze jest Donald Tusk, a kto gra tak zwane ogony. I ten schemat został zmieniony, to znaczy Szymon Hołownia nie jest w tej chwili przystawką Platformy Obywatelskiej, jest jeszcze do końca nie wiadomo kim, ta akcja mu się w ogóle może nie powieść, ale kimś innym, kimś, kto wreszcie zrobił się dorosły. A zastanawiam się jako człowiek w miarę już pamiętający kilkadziesiąt lat polskiej polityki, czy w ogóle nie mamy do czynienia ze złamaniem takiego schematu o wiele, wiele głębszego, takiego sprzed wielu, wielu lat. Schemat ten był mniej więcej taki. Są ludzie, którzy mają taką autoryzację do tworzenia historii Polski i są tacy, którzy tylko im w tym przeszkadzają. I zawsze wiadomo, kto jest tą pierwszą grupą, a kto jest tą drugą grupą. Starsi, jak sięgną pamięcią, to, to pamiętają, że tą pierwszą grupą była no, Gazeta Wyborcza i okolice. Dzisiaj pewno byśmy raczej używali takiego sformułowania T V N dwadzieścia cztery i okolice. Szkoda, bo Gazeta Wyborcza, ta stara przynajmniej, co by o niej nie powiedzieć, że miała takie apetyty i była dość egoistyczna i egocentryczna, to jednak miała bardzo dużo przemyśleń za sobą. Naprawdę wierzyła w to, co pisze i nie była po prostu konsorcjum przeznaczonym do tego, żeby mieć dużo zysków, tylko chciała naprawdę Polskę według pewnego dość głębokiego planu, w niektórych aspektach nawet mi się by mógł spodobać, zrobić. O, o, O innych mediach dzisiejszych, współczesnych, to chyba tak bym powiedzieć nie mógł. Pewien schemat polskiej polityki, że istnieją mądrzejsi i głupsi i ci mądrzejsi na ogół wygrywają, a głupsi tylko czasami i wtedy jest wielki lament, krzyk i tak dalej, i tak dalej. Ten schemat w ogóle odchodzi do historii. Dzisiaj już duopol P O, PiS, mm, widać, że nie funkcjonuje, że ma jeszcze pewną siłę bezwładu, ale w jego miejsce coś wejdzie. Czy to będzie Konfederacja, czy to będzie może jakiś odnowiony właśnie P S L, czy po prostu Szymon Hołownia, czy jeszcze ktoś, o kim dzisiaj mało mówimy, albo ktoś, o kim dużo mówimy, ale jest jeszcze na marginesie. Na pewno to tego nie wiemy, ale Szymon Hołownia pokrzyżował również pewne plany na tu i teraz, a nie tylko w takim globalnym schemacie. To były plany jakiegoś wariantu rumuńskiego. Mówił o tym niedawno chociażby Antoni Dudek, to była bardzo celna i ciekawa wypowiedź. Kto by jej nie znał, to chyba warto się zaznajomić, że jest taki moment, kiedy już Andrzej Duda prezydentem nie jest, a Karol Nawrocki jeszcze by nie został zaprzysiężony, bo, na, bo zgromadzenie konstytucyjne zostałoby zawieszone, nawet na krótki czas. I w tym krótkim czasie marszałek Sejmu, Szymon Hołownia, jest głową państwa i można by doprowadzić, no, przeciskając przez ucho igielne polskiego systemu konstytucyjnego, ale kto bogatemu zabroni, własne ustawy w sprawie na przykład naprawy sądownictwa czy czegoś takiego. No jest to wariant niewątpliwie na Rympał, na Rumunię, tak troszeczkę może nawet na Gruzję i dobrze, że Szymon Hołownia to zablokował, ale zemsta będzie straszna. Nie? Ktoś musi Szymona Hołownię pokarać. Będziemy teraz mieli całą paradę różnych polityków związanych z Szymonem Hołownią, którzy będą kręcić głowami, może nawet występować ostentacyjnie z jego partii. Dwukrotnie się to już wydarzyło. Inni nie będą występować, ale będą mówić, że, że się zastanawiają, że z Szymonem trzeba jeszcze długo porozmawiać. To wszystko będą, czy prawie wszystko, to będą zabiegi Donalda Tuska o to, żeby jak kiedyś Jarosław Kaczyński, Jarosława Gowina, pociąć na kawałeczki i zlepić coś zupełnie nowego, słabszego w pudełku, w pudełku ym, Donalda Tuska. Pewno pamiętacie jeszcze Państwo tak zwany Sejm Fix, kiedy oglądano Szymona Hołownię jako wielką gwiazdę. No to się skończy oglądanie Szymona Hołowni. No różnie odpowiadają ludzie na pytanie, co można, co wolno Niemcom. No, zależy też od dziedziny, w której się, w której się byśmy poruszali. Ja Państwu zwrócam, zwracam oczywistą, znaczy uwagę w oczywistej sprawie. Tak, rząd dał się prześcignąć opozycji w sprawie obrony polskiej granicy zachodniej przed niemieckimi, niemieckimi w pewnym sensie migrantami. Przespał sprawę, nie wyczuł nastrojów społecznych i słusznie opozycja teraz zbiera, zbiera miód z tego, że była pierwsza.
Wrócił trochę, no tak powiem teraz na wpół dowcipnie, mit rycerzy z nadkresowych stanic. Tak jak przed wojną śpiewano, to jednak śpiewano o rycerza, rycerzach z nadkresowych stanic na wschodzie. Teraz oczywiście jesteśmy na zachodzie, to jesteśmy bardzo dzielni. Ten, ten mit rycerzy z nadkresowych stanic może być w efekcie swoim bardzo kosztowny dla Platformy Obywatelskiej, bo oto zwłaszcza młode pokolenie dostało taki zastrzyk ideologii, która jest przeciwna ideologii popisu, ale już zwłaszcza Platformy Obywatelskiej. I jaki zaskakujący skutek przynosi obrona o granicy zachodniej? Ano mianowicie taki, że odmrożono Centrum Lemkina. Przypomnę Państwu, Centrum Lemkina powstało przy Instytucie Pileckiego, naszej berlińskiej takiej polityko-historycznej ekspozyturze, ważnej placówce kulturalnej i gromadziło, zgromadziło dane o zbrodniach rosyjskich wojsk na terenach Ukrainy. Wicedyrektor Instytutu Pileckiego właśnie co ogłosił, że, z triumfem dodam, że ministra kultury dała Centrum Zielone Światło. Tutaj cytat z pana, z pana, przepraszam, wicedyrektora Instytutu Pileckiego. Otrzymaliśmy zgodę minister kultury na funkcjonowanie centrum w takim kształcie jak do tej pory. Działalność centrum w obszarze opracowywania zbiorów, zdokumentowania zbrodni powinna być wzmacniana. No oczywiście powinna, tylko można zapytać, dlaczego nie była, dlaczego wiele ostatnich miesięcy to jest schłodzenie temperatury pracy Centrum Lemkina, brak decyzji, utrudnienia w wydawaniu pieniędzy. To jest taka moralna sprawa, czysta moralnie, również przez Donalda Tuska, nie tylko przez Jarosława Kaczyńskiego traktowana jako słuszna, nasza polska słuszna sprawa. No ale jakoś, chociaż powinna być ta sprawa wspierana, to właśnie jakoś nie była. Dlaczego? No może dlatego, że Instytut Pileckiego ma złe pochodzenie. Takie pochodzenie pisowskie. To PiS wymyślił, a teraz wychodziłoby na to, że, że, że dobrze wymyślił. Hmm. Przypomnę Państwu, że dyrektor uprzednia odwołana profesor Magdalena Gawin doprowadziła do powstania takiej poruszającej wystawy właśnie pod auspicjami Centrum Lepki, Lemkina Okruchy nieosądzonych zbrodni. To był dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, mnóstwo ludzi to obejrzało i w Niemczech, i w Polsce. Ale następnych tych wystaw już nie było, bo kierownictwo się zmieniło, bo, bo przecież trzeba było odwołać kierownictwo cudzysłów niedobre, a wprowadzić kierownictwo cudzysłów nasze. No i nasze jakoś sobie z tym po prostu gorzej poradziło. Niestety w ogóle tak sobie to nowe kierownictwo gorzej radzi z prowadzeniem Instytutu Pileckiego. Ta placówka, no rozumiem, że pisowska i rozumiem, że Obudowana pewnymi formułami z polityki historycznej PiSu, jest jednak przecież placówką, która szczerze powiedziawszy posługuje się językiem, którym się obecnie Platforma posługuje na co dzień, nie mówiąc o Donaldzie Tusku. Czyli właśnie po drobnych retuszach, no niestety personalnych, taka jest polityka, Instytut Pileckiego mógłby dalej po prostu funkcjonować jako placówka polska, a nie placówka pisowska czy peowska. No ale tego jakoś premier nie, nie przełknął, czy też nowa pani minister nie przepchnęła tego dalej i mamy taką, taką oto instytucję, że taką, przepraszam, taką oto sytuację, w której nasz okręt flagowy w Niemczech jest praktycznie hibernowany przez nasze nowe władze. No, panie premierze, pierwsza zasada politycznej termodynamiki: nie szkodzić. To taki jest, słyszymy teraz krzyk z granicy polsko-niemieckiej. Nie szkodzić, nie szkodzić, nie szkodzić. No drobiazg, ale, ale mający pewne znaczenie, bo dotyczący orlików. Prawnicy naprawdę mogą wiele nam ułatwić albo wiele utrudnić, jeżeli w porę nie zorientują się, że potrzeba zmiany przepisów, ich uproszczenia albo czasem skomplikowania, unowocześnienia. Nowe przepisy przygotowuje teraz Ministerstwo Sportu i Turystyki i chyba w tempo, chyba trafiło w dobry czas. Chodzi o to, żeby przeciwdziałać zamykaniu ogólnodostępnych obiektów sportowych. Głównie chodzi o orliki. No ale dobrze, dlaczego miano by je zamykać? Ktoś zapyta rozsądnie. Otóż dlatego, że orliki, no <laughs> niczym te gospodarstwa rolne, generują hałas, a wieczorami są oświetlone. I w ogóle tam jest tak, a przecież moje mieszkanie jest koło orlika, ja tego po prostu nie chcę. Brońmy orlików. Orliki w niebezpieczeństwie. Coraz częściej, donosi prasa, wskutek roszczeń sąsiedzkich obiekty infrastruktury sportowej zlokalizowane w centrach miejscowości zostały czasowo lub trwale wyłączone z użytkowania. No i tak sobie myślę, jak dzieci spokojniutko grają sobie na swoim smartfonie w najgłupsze możliwe gry, oglądają tam jakieś potworne filmy z piłą mechaniczną i gołymi istotami w częściach, czy choćby sobie grają w jakąś fajną strzelankę na komputerze domowym, to nikomu nie przeszkadza, to jest cicho, spokojnie, no, nie ma żadnego ponad miarę hałasu. No ale jak idą grać w piłkę, pff, zaczynają się kłopoty. Co prawda te kłopoty, jak, jak mm, zrobię taki research, można stwierdzić, że dotyczą punktowo tylko niektórych miejsc w Polsce. Na razie nie ma jeszcze mody, żeby iść do sądu w sprawie orlików, ale zdarza się to od czasu do czasu i lepiej dmuchać na, na zimne. Mam taki przykład Bydgoszczy, tam są dwadzieścia trzy orliki i właściwie nie ma skarg, czyli działają, działają. Takich miejsc jest bardzo wiele, ale zdarzają się i takie, w których jest różnie. W Puławach na przykład to była głośna sprawa, pewno Państwo pamiętacie, prezydent Puław w końcu zdecydował się nie zapłacić grzywny zasądzonej przez sąd na rzecz grupy mieszkańców mających z orlikami problem i gotów był pójść na pięć dni do aresztu. Nie wiadomo, kto wpłacił tę grzywnę, to ciekawa, detektywistyczna historia, więc do aresztu nie, aresztu nie poszedł, a szkoda, byłaby fajna sprawa z, z męczennikiem zdrowego rozsądku.
Ale co pokazuje nam postawa prezydenta Puław? No, otóż pokazuje, że presja ma sens, jak to się często mówi. Można się spodziewać, że hałasy grających w piłkę dzieci, a także oświetlenie boiska, a także już sam nie wiem co, może zapach benzyny samochodu, który przewozi piłki do, na, ten, na boisko, włączone zostaną do polskiego dziedzictwa sensorycznego. Powiedziałem Państwu na początku programu, że poza orłem świnia jest najbardziej chyba polskim symbolem i, i zwierzęciem. Co do orła to nie wiem, jak to z nim jest, ale co do świń to trzeba powiedzieć, że one w znacznej części są z importu. Od dwudziestu ponad prawie lat wzrósł import małych świnek, które potem rosną i stają się dużymi świniami, o pięć tysięcy procent. Sprowadzono w, tylko w zeszłym roku do Polski osiem milionów czterysta tysięcy świń, głównie warchlaków, po to, aby właśnie z warchlaka pojawiła się duża polska świnia. No ale właśnie, nie tak zupełnie polska. I pytanie teraz na deser, i skąd te świnie przyjeżdżają do ziemi polskiej? Nie. Przyjeżdżają z Danii. Przede wszystkim przyjeżdżają z Danii. Polska świnia jest w znacznej mierze polsko-duńska. Gdzieś tak w czterdziestu procentach jest, jest duńska, ma duńskie D N A. Co nie oznacza, żeby nie miała polskiego serca z całą pewnością, ale, ale jakiś problem jest. Ta granica polsko-duńska, ja nie wiem, czy to nie mogłaby być następna granica, która by takich najbardziej zapalczywych obrońców polskich granic mogła zainteresować.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.